Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku mamy wyzwanie, którzy pisaliście w komentarzu, że jestem kozak, to mam to przejść i ze mną jest
Karinka, hejka!
Karinka, dziewczyna, która bardzo dobrze w to gra, więc zobaczymy, czy pokona mnie dziewczyna, czy nie. Pokonasz mnie, czy nie? <laughs> Zobaczymy.
Pokonał!
Jedna z lepszych osób, które znam w parkurze, więc zobaczymy, dobra. Akurat tu możemy widzieć po prawo, kto wyżej dotrze. Czekaj, tylko najgorsze jest to, że już nie wiem, jak wejść do góry. Aha, dobra, tak. Już myślałem, że polegnę na samym początku.
Tam.
Dobra. Nie. Dobra, tak.
Ja ci polecam wyłączyć shift locka, jeżeli masz włączonego.
Nie, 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 mam O, dobra. <laughs> Czyli jestem wyżej, więc to mi się podoba.
Cicho. To było specjalnie.
To mi się podoba. Tak, wiem, że to było specjalnie, wiem, spokojnie, dobra. O nie. A? Nie! To też było specjalnie.
A, no tak.
<laughs> Ja zamknąłem oczy.
Na rozgrzewkę rozumiem.
Zamykałem oczy, dobra. Nie, no nie może mieć dziewczyna teraz spokojnie. <laughs> Zobaczymy, dobra. Wiem, jeżeli Karynka, żeby zmotywować troszeczkę Karynkę, to powiem tak, że jeżeli wygra ze mną, to dostanie prezent niespodziankę. Więc o.
Dobra.
<laughs> Więc później będziecie mieli potwierdzenie, co dostaje, jeżeli ze mną wygra. Musi dotrzeć wyżej niż ja.
Dedłam. <laughs>
<laughs> Dobra, ja jestem na tych laserach. O, widziałem twoje ciało. Było tak, jeżeli ktoś widział, może napisać w komentarzu, że widział. A ja się nie obracam, myślałem, że ja się jeszcze tu obracam.
No nie do końca.
Dobra, to tylko lasery się obracają, dobra. O nie. Dobra.
Lubię, jak tu jest dużo osób na jednym laserze.
Nie, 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 nie.
Spadłeś? Nie, nie spadłeś.
Nie, no nie, ja nie wiem, jak to przejść, to jest najgorsze.
<laughs>
To jest drugie lasery powyżej.
Drugie lasery? Nie wiem, czekaj.
Nie byłaś na... No nie byłaś tam jeszcze. O nie, dobra, zagramy sobie dwie mapy i skończymy.
Spokojnie. Dobrze.
Dobra. Zobaczymy, czy w ogóle komuś się tu uda przejść, bo widzę, że na razie to jest coś tam wysoko już.
Uda się, uda się.
Dobra. Widziałem w ogóle, że dużo osób w to gra i próbuje to przejść.
No.
To jest mega popularna gierka teraz. Dobra.
Aha, te lasery. Nie, ja wiem, jak to przejść. Po prostu musisz chwilę poczekać.
No właśnie, ja chwilę czekałem, nagle mnie wygoniło na sam początek.
Jedno przeskoczyć. Ech.
<laughs> Okej. A, dobra, teraz nie mogę iść. I teraz. Teraz, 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 teraz. Nie, no nie teraz.
Teraz już wiem. <laughs>
Nie, to nie. Ajajaj. Gdzie ty jesteś? No, już jesteś na pomarańczowych.
U góry. Jest.
O nie.
<laughs>
Za wysoko, za wysoko, za wysoko. Dobra.
Raz dedłam, raz. Nie, dwa, przepraszam.
To chyba już 3. Możecie liczyć, ile razy... Nie, no i znowu spadłem. No.
<laughs> Nie!
O.
Tam było znowu to samo, to zielone? Nie, czekaj. To, co jest pierwsze, to tam było...
Te zielone, tak, mocno zielone to znowu lasery, tak?
Tak, i ja sobie tak szłam i z tobą jakby, nie wiem, że tak powiem, gadałam i się nie skupiłam na grze i...
No dobrze, to wiem, co robić. Muszę cię zagadywać. <laughs>
A, spoko.
No i jak cię będę zagadywał, to mam szansę jakieś.
Ale nie, bo ja ogólnie dzisiaj gram w to pierwszy raz, więc nie było rozgrzewki.
Tak, tak. <laughs> W ogóle to jest pierwszy raz. Nie, ktoś już to przeszedł. 2 razy szybciej czas leci. No taki jest minus, jeżeli ktoś to przejdzie, to szybciej czas leci.
No ale nie musisz, bo jest opcja, że ten... Ja na razie zarabiam 25.
Nie, no co ja... Nikt tego nie widział, to się wytnie. Nie, no, żartuję. Nie, to słabe z mojej strony, mega słabe.
<laughs>
Czyli w sumie, dobra, zostały półtorej minuty zostało.
Nie, tam.
Bo teraz czas leci razy 2, bo jest pierwsza osoba przeszła. Jak przejdzie następna, to leci razy 4 czas. Teraz następna.
Tak, ale zależy od osoby, czy chce jakby ten czas przyspieszyć, czy nie. Bo
Znaczy chyba musi skończyć.
nie, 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 to ci zalicza z automatu. Ej.
A, od razu jak skoczy. Aha, a tam jak po prostu dojdzie, to przyspiesza.
Ja nie zdedłam, okej?
Ej.
Nie, jak dojdziesz, jak wejdziesz w te takie specjalne drzwi białe.
To wtedy przyspiesza czas, to wiem.
Tak.
Raz mi się udało to przejść. <laughs> Dobra.
A, no mi troszeczkę więcej, ale nie szkodzi.
Dobra.
Bo kiedyś tak nie było, że jakby pokazywał level, bo one teraz dopiero doszły.
I to za ten level jeszcze ulepszenia można i ty pewnie masz większy level i więc ulepszeń.
Tak to by miała już. Czasem jest po prostu pechowa mapka, że tak to nazwę.
No to jest strasznie z tymi laserami, to jest strasznie pechowa.
No nie. Ja się jakby nie mogę zdecydować na shift locka i raz go włączam, raz nie. I właśnie przed chwilą zrobiłam taką misklika i go włączyłam.
Okej, dobra.
A teraz tak skakała.
Ja mam luz taki, że nie wiem, idę. Po prostu idę już teraz jak najszybciej po prostu do przodu, bo już wiem, że nie dam rady, bo zostało mi jeszcze 20 sekund jakieś.
O nie! <laughs> Znowu. Nie, muszę go włączyć. Dobra. Ale jak już jest 30 sekund, to się nie opłaca. A jakoś ten czas nie jest tak jakoś, nie wiem, że tak powiem, mocno przyspieszony na X2.
Podwójnie tylko. O nie, no dobra, już przechodziłem lasery. Okej, następna, dobra, następną mapkę.
Dobra.
Czyli pierwsza wygrana dla Karynki. Okej, lecimy następną. Mam nadzieję, że ta będzie łatwiejsza.
Okej.
Nie wiem, przeszłam to na razie.
Tak, skończyłaś już ten?
Ej, no.
Czerwony?
Nie, właśnie nie, bo przeszłam to.
Nie, no co? Głową zahaczyłem o wyżej.
Ale ej, właśnie ja też tam dedłam.
No nie wierzę.
Ej, co to jest?
A czerwone jest wysokie w miarę, więc okej, git. W ogóle też...
Nie, to chyba po prostu nie można tego klikać spacji.
No chyba nie można albo...
Nie lubię, jak to dużo osób jest.
I znowu to wygrasz, no nie wierzę po prostu.
No nie wiem, to jest dopiero pierwszy stage. Ale o co tu? Aha, no guys.
Dobra, mam, dobra. Tak.
Aj, aj, dobra.
No nie, spadłem sobie na start. No można i tak.
Dobra, przeszłam to. Musisz tak iść jakby bokiem przeskoczyć. No kurczę, nie wiem, jak to powiedzieć, ale.
Dobra, wiem co chodzi. Jak ja nic nie dotknąłem?
No właśnie tak.
W powietrzu mnie nagle zabiło.
<laughs>
Widzowie, napiszcie, czy to było fair, czy nie fair. To było nie fair, na pewno. Czyli przeszłaś to czerwone, czy jeszcze nie?
No nie, bo spadłam troszeczkę niżej. Ej, ale nie wiem, jakoś wczoraj bym to. W sensie tak mam, że jak gram sobie sama, w ogóle się nie stresuję. To nie wiem, jak to uda.
Okej, dobra.
Przejdę, trafię przejść chociaż.
Tu wiesz, że czerwonego jeszcze nie przeszłaś, tak?
Nie, byłam na końcówce drugiego.
W końcówce drugiego. Ale to już byłaś na szarym, czy jeszcze nie?
W sensie o czerwonych jest jakby.
Szare.
No, dwie stacje są tych czerwonych, więc jakby jedną przeszłam.
Tak.
Na tym samym tym, gdzie zahacza się głową dedłą.
Okej.
Ja poszłam wcześniej tutaj.
Jak ja mam to zrobić? Nie! No kurde, jak ja mam to zrobić?
Nie, jakiś typo mnie zasłonił. A gdzie byłeś?
No już skończyłem te szare, te drugie. Tam byłaś tam, czy nie?
Mhm. Szary jeszcze nie.
Nie, dobra. To są takie klocki porozwalane wszędzie, kwadraciki.
Tak naprawdę to jest trzeci. No Jezu, ja nic nie widzę, jak oni tu są.
Trzeci?
No bo patrz, pierwszy stage jest ten czerwony, drugi też jest czerwony.
A, dobra. Aha, bo tu są dwa czerwone.
Bo on się powtarza. No bo to randomowo jakby idą.
Aha, dobra. Nie myślałem, że po prostu, że każdy kolor to jest inny, ale okej, dobra, już rozumiem, o co chodzi.
Mhm.
Czyli trafił nam się na początku dwa razy ten sam, czyli... Ja już chyba za szybki jestem, ale dobra, na razie wiem, że chyba jestem dalej od ciebie. Bo tego trzeciego jeszcze nie przeszłaś chyba, co?
Nie. Ale wiesz, dlaczego to tak u mnie jest?
<laughs>
Bo to jest zbagowana mapa.
A, bo nie powinno tak być.
Bo no, ten sam, no właśnie nie. Ja bym mogła to jakby szybciej przejść i kupić sobie tego, kurczę, jak to się nazywało, już ci mówię.
Jumpa. <laughs>
Nie, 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 to jest.
No nie!
To jest taka łopatka za 40 tego czegoś, nie wiem, jak to się nazywa, powiedzmy monet.
<laughs> Znowu.
I możesz sobie ją postawić w dowolnym miejscu, która zniknie po kilku sekundach, ale możesz się od niej odbić. Ale powiedziałam ci już przed nagraniem, że nie będę oszukiwać.
Takie małe... O, <laughs> no fajnie. <laughs> No ale w sumie jak kupisz grawitację, to wszyscy ją mają. W sumie jak byś kupiła grawitację, to można by tej mapy było nie przejść.
Nie, ja się poddaję.
<laughs> O, dajesz się. Dobra, czyli ja na razie... To ja drugi...
<laughs>
Dobra. Dobra. To za tobą. Dobra, lecę.
Za mną? A bo to jest prawie.
A to nie, myślałem, przepraszam. <laughs>
A, dzięki.
Przepraszam, nie spojrzałem. Nie <laughs> widziałem niku przez dłuższy czas.
Nie mogę.
Dobra, ej, tu można skrócić sobie.
No. Czy ty to przeszłeś? Nie, dobra, ty jesteś na szarym. O nie, razy 4.
Nie!
Dobra, pospieszę się.
Ze 4 dali. A tam jedna osoba w ogóle nawet nie doszła chyba. To bo doszła i też.
Na razie mam gwarantowane dwa, jak ja to nazywam, dwie monety.
A? Nie, już skończyliśmy, dobra. I, dobra, jest, jest, jest.
O nie, ja bym to przeszła. Ja nie już.
Mówisz aż tak? O nie, znowu.
Tak, bo to są same proste.
Ty skończyłaś szary, czy nie skończyłaś szarych? No nie mów. O, dobra. Nie dasz, nie.
Ale nie spadłam. Nie wierzę!
Dobra, czyli skończyłaś szare, czy nie skończyłaś szarych?
Byłam na końcóweczce. Dosłownie.
Ale jak, że już wchodziłaś na platformę kolejny kolor?
Tak, już miałam ostatni klocek do skoczenia, ale chciałam skoczyć.
Aha, już na platformę z kolejnym kolorem, tak?
Tak, chciałam iść na szybko i tak skoczyłam, że nie, to remis.
To ja to samo miałem. Czyli na tym remis tam wygrałaś, dobra, no to <laughs> czyli mamy koniec odcinka, no i można powiedzieć, że przegrałem, bo to był remis w tej samej kładce, czyli wskakując już na niebieskie tam.
<laughs>
Czyli przegrałem w sumie ogólnie, czyli dostałeś ode mnie nagrodę. Możesz w komentarzu napisać, czy dostałeś ode mnie nagrodę. A ja, drodzy widzowie, co? Dziękuję wam za oglądanie, a wy możecie zostawić subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka.
Dobra.
By było naprawdę fajnie, byście zostawili to.
Dokładnie.
Tak. Więc na razie trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Pa, pa.